Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy, i dzisiaj powiem wam o pewnych emotkach, moi drodzy, które najprawdopodobniej niedługo trafią do giereczki i w jakiś sposób będzie można je odblokować, no i oczywiście pokażę wam te emotki, ale jeszcze, moi drodzy, zanim zaczniemy, strzelcie łapeczkę w górę, ostatnio naprawdę bardzo ładnie lecicie z zasięgami, więc jakbyśmy dali radę tutaj dobić 1000 łapek w górę, to by było naprawdę bardzo fajnie. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po 250 tysięcy subskrypcji, a już mamy 244 tysiące, albo już nawet 245 tysięcy, jak oglądasz ten film, więc zasubskrybuj kanał. Wpadajcie również na mojego Instagrama, tam różne rzeczy wrzucam, jakieś zdjęcia, relacje i tak dalej. Też daję info, kiedy są live'y, aktualnie na live'ach wbijamy 40 tysięcy pucharków, jak widzicie, moi drodzy, mamy już 36 217, no na pewno jak wlatuje ten film na kanał, to już mamy więcej tych pucharków. Mimo tego, że jest reset, jak widzicie, bo ja to nagrywam w weekendzik, moi drodzy. Odbierzmy sobie jeszcze rzeczy za darmo, standardowo oczywiście, jak cokolwiek kupujecie w sklepie, kodzik panda, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie z kodem panda w sklepie, moi drodzy. Jak oczywiście coś kupujecie, to podsyłajcie na mojego Instagrama, to wtedy was pozdrowię, tak jak Borysus i Crackers83, bardzo dziękuję za wsparcie z kodzikiem panda. Jak wy chcecie być również pozdrowieni, moi drodzy, no to standardowo kodzik panda w sklepie, podsyłajcie nagrania, jak coś kupujecie z kodem panda na mojego Instagrama. Odbierzmy sobie po dwa żetonów, moi drodzy, po dwa żetonów, bardzo fajna sprawa, szczególnie, moi drodzy, że często on może wypaść w star dropach i bardzo łatwo możemy wtedy nabić karnet. Jak widzicie, mam już 24 poziom prawie, więc naprawdę szybko mi to idzie i niedługo odblokujemy sobie Kordyliusza, moi drodzy. Kordyliusz będzie odblokowany, będziemy również go wbijać na streamach, więc jeszcze raz, moi drodzy, gorąco zapraszam na live'iki. No a my już sobie tutaj odpalamy Brawl TV i będę wam opowiadał, co się dzieje, moi drodzy. Postanowiłem nagrać odcinek trochę inny niż zazwyczaj, bo w sumie mało kiedy nagrywam takie odcinki bardziej informacyjne albo pokazuję wam jakieś nowości czy inne takie rzeczy. Więc po pierwsze, moi drodzy, jak widzicie, jakiś ziomek wrzucił na Reddita, jak wydropił, moi drodzy, spray do Daga, co jest bardzo dziwne, ponieważ no Dag jeszcze nie jest dostępny, ma on wyjść dopiero w sierpniu, więc no chłop sobie już dropnął spray do Daga. No i o tyle to jest niefajna sprawa, bo no on pewnie musiał mieć chyba jaką gwiazdkę? Wydaje mi się, że epicka albo mityczna jest, moi drodzy, od właśnie tutaj emotek. No i on dostał taką gwiazdkę, już myślał, że ma pewnie coś mega fajnego, a dropnął spray do postaci, która nie wyszła, przez co nie może go nawet używać, więc <laughs> naprawdę mega tutaj niefart dla tego ziomeczka, ale chciałem wam to właśnie pokazać jako taką ciekawostkę, że no chłop jakimś cudem dropnął spray do Daga. Możecie napisać w komentarzach, czy też dropnęliście coś, czego jakby nie możecie użyć, bo też widziałem, że ktoś dropnął jakąś emotkę do Phoenix Kruka, nie ma tego skina czy coś takiego, albo nawet nie ma Kruka, więc no dosyć dziwne czasami są te dropy i zbugowane, więc dajcie znać w komentarzu, czy wy mieliście, moi drodzy, coś takiego, czy jednak nie mieliście nic. Oprócz tego zobaczcie, moi drodzy, jak się nazywają postacie w różnych językach, moi drodzy. I na przykład mamy Mr. P Który, jak widzicie, po polsku no jest oczywiście Pan P, czyli tak samo przetłumaczony, ale na przykład po francusku jest Monsieur M, czyli jakby Pan M, a nie Pan P, więc dosyć ciekawa sprawa, a po indonezyjsku, czy nie wiem, jak to się mówi, to jest Pan C, więc no <laughs> dosyć, dosyć dziwna sprawa, moi drodzy. Na przykład Jin w portugalsku oraz po włosku to jest Eugenio, więc naprawdę mega śmieszne. Zresztą po hiszpańsku też jest Genio, więc ciekawa sprawa, moi drodzy, że no w niektórych językach jakby te postacie totalnie się różnią i całkowicie inaczej się nazywają. Zresztą widzicie na ekranie, jak to wygląda. Możecie napisać w komentarzach, jaka ta nazwa wam się najbardziej podoba. No dla mnie, moi drodzy, top 1 to jest, jak się nazywa Barley po włosku. No to jest za mocne. Bombardino, widzowie. Bombardino, nie? Wbijamy Bombardino dzisiaj. No za mocny, za mocny jest naprawdę mega śmieszna nazwa, więc piszcie w komentarzach, jaka nazwa wam najbardziej przypadła do gustu. No i przejdźmy sobie do głównego tematu dzisiejszego odcinka, moi drodzy, czyli oczywiście do nowych pinów, emotek, nie wiem, co to będzie, moi drodzy, ale znalazłem na Reddicie coś takiego, że mają być takie oto emotki niedługo i po prostu będą one do zdobycia albo w jakichś challenge'ach, albo do kupienia. No różnie to oczywiście bywa z tymi emotkami, pinami i tak dalej, moi drodzy. Więc jak widzicie, mamy taką emotkę, że jest jakaś żółta i czerwona kartka, co by oznaczało, że może będzie jakiś challenge związany z piłką nożną i pewnie na tym challenge'u będzie do zdobycia właśnie ta emotka. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest żółta i czerwona kartka, nie wiem, możecie napisać w komentarzach. Oprócz tego mamy jakieś dwie emotki u góry, jak widzicie, te w kółku. Nie wiem, co to może oznaczać, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. No totalnie nie wiem, to wygląda na jakiś, kurczę, hak, tak mi się wydaje. Jakby ten czerwony, a ten niebieski jest odwrócony w drugą stronę, ten hak, jakby od pirata czy coś takiego, że jak wiecie, tam piraci nie mają ręki, to mają hak na końcu. Tak mi się wydaje, że to jest to, ale nie wiem, możecie napisać w komentarzach, jak wy to widzicie. Potem mamy jakieś słońce, coś tam El Primo, więc może będzie jakiś challenge z El Primo związany. Jest jakiś tutaj pin również z koroną oraz namalowaną głową Mortisa, więc też może coś związanego właśnie z tym być, zobaczymy. Oprócz tego tutaj taka emotka, gdzie jest nam mega ciepło po prostu i pot nam spływa po twarzy. Jakieś inne tutaj, jakiś ziomek nurkuje, tutaj jakieś fanfary, czy nie wiem, co to jest w ogóle, jakaś trąbka. Na plaży jakaś gwiazdka sobie leży z parasolem i właśnie znowu jakaś emotka, gdzie to jest jakiś sędzia, co gwizda, czy coś takiego, więc bardzo możliwe, moi drodzy, że po pierwsze będziemy mieli jakiś challenge związany z piłką nożną, gdzie będą właśnie te piny do wygrania. I bardzo możliwe również, że będziemy mieli jakiś challenge z El Primo czy Mortisem, albo po prostu będą te emotki czy piny do kupienia, moi drodzy, w sklepie, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A my sobie jeszcze na koniec walniemy jakąś giereczkę. Grałem dzisiaj, moi drodzy, troszkę tutaj Jak to się nazywa, takedowna i moi drodzy, wbiłem sobie 25 rank na kolcie, jak widzicie, wyżej chyba nie będę wbijał i też, moi drodzy, na live będę musiał zacząć wbijać wszystkie postacie na 600, bo jak chcę wbić 40 tysięcy, to będę musiał mieć wszystko na 600, więc no tutaj od kruka w dół wszystko będzie musiało być na 600, a nie na 550, tak jak wcześniej żeśmy dobijali, bo jak widzicie, parę postaci już jest zbite, więc może sobie zagramy jakąś nitą, nie wiem, czy jest tutaj haste, nie ma haste'a niestety. Dobra, co bym tutaj zagrał w takim razie? Może solo? Zobaczmy, jaka jest mapa na solo. Okej, taka mapa na solo nie jest najgorsza, ale jednak Nitę bym nie wybierał, tylko coś innego. O, Dynamike może być nawet ciekawy tutaj, tylko będzie dużo Mortisów, ale zobaczymy. Powinniśmy sobie jakoś dać radę, więc moi drodzy, lecimy ready, zobaczymy jeszcze przy okazji. Dostaniemy jednego dropa, więc o tyle spoko. Mam nadzieję przynajmniej, że będziemy top 4 i zaliczy nam jako wygraną, więc fajnie by było. Więc startuję, moi drodzy, z giereczką, jest tam jakiś kieł. Zaraz zobaczymy, czy będzie też Bombardino. Widzę, że nie ma żadnego na mapie, nie no, widzę naprawdę ta nazwa Barleya to mnie rozwaliła. Więc napiszcie w komentarzach, jaka wam się najbardziej spodobała, ale <laughs> Bombardino jest mocne, naprawdę mocne. Bombardino, widzowie, nie no, naprawdę śmiesznie, śmiesznie. Spróbujemy sobie tutaj porobić tego kieła. Mam nadzieję, że mi się uda. Fajnie by było, jakbym też gadżetem jakby spróbował go tam podjechać, ale na razie jeszcze nie ma co używać. Tutaj też boję się, że jak tam wejdę, to nagle mi ktoś wyjdzie z krzaka i po prostu mnie porobi, co jest możliwe, ale chyba nikogo nie ma, zresztą by pewnie rozwalił Power Cube'a, chociaż mógł się ktoś tak specjalnie skampić, że niby nikogo nie ma, a jak podejdziecie, to was porobi, więc no, różnie to bywa, ale jednak tak nie było. Spróbujemy sobie tego kieła dobić. 9 HP, no chłopie, nie no, nie wierzę w to. Dobra, giniesz, mam nadzieję. Okej, bardzo ładnie. Oj, ten ma 7, trzeba uważać na niego. Czy ja mam Star Power, że mogę skakać na tym? Mogę skakać na tym, dobra, to przynajmniej tyle, bo nawet nie wiem, jaki miałem Star Power wybrany. 6 osób zostało, jeszcze dwie muszą paść przynajmniej. Ja nie wiem, czy się nie skampić chwilę. Taktykę Toriego tutaj oczywiście, <laughs> Tori, pozdrawiam cię, jak oglądasz ten odcinek. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale nie no, kampić raczej nie ma co. Sprawdźmy sobie krzaki dookoła. Dobra, tam jest kruk. Tam jest kruk, moi drodzy, który w ogóle nie ma power cube'ów, więc fajnie było go porobić, bo myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. A tutaj co? Ten Edgar lata, ok, tam został co? Porobiony tamten kruczek, ok. Tutaj jego myślę, że też moglibyśmy porobić, a ten ziomek co? On się steamował z nim. On się chyba z nim steamował, tak mi się wydaje. No to unlucky, widzowie, no unlucky, naprawdę unlucky, jak on się z nim steamował. No ale chyba nic już nie zdziałamy, tak mi się wydaje. Okej, dobra. Wyskoczę z tego, wyskoczyłem, ale i tak ginę. I tak ginę. Nie, jeszcze mogłem w sumie to. Jeszcze mogłem, widzowie, walnąć gadżet. Kurczę, no trochę źle to zrobiłem, ale tak czy siak mam, moi drodzy, trzecie miejsce, więc powinniśmy mieć zaliczone tutaj winek na Star Dropa. Zaraz zobaczymy zresztą, czy go otrzymamy. Tak jest, jest Star Drop, więc moi drodzy, każdy w tym momencie zostawia łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zobaczymy, co mi wyleci.
Okej, upgrade może. O, jest bardzo rzadki, dobra. Jeszcze będzie może epicki. Jest epicki, ej, dobrze. Fajnie, że zostawiliście łapeczkę w górę, zobaczymy, co mi wyleci. No, obym nie dropnął, moi drodzy, emotki do Daga, bo jak dropnę emotkę do Daga, to masakra. Ale zaraz zobaczymy. Wow, 1063 podwajaczy żetonów. Ej, to jest szczerze mówiąc chyba najlepszy drop, jaki mogłem w ogóle dostać, bo podwajacze żetonów są mega OP. Przez to, że ich aż tyle dropi, to bardzo szybko mogę wbijać karnet, bo mi wszystko mnoży razy dwa, więc naprawdę mega fajnie, że to dropnąłem. No i przy okazji jeszcze tutaj mamy monety, no i zobaczcie, no za chwilę praktycznie dobijemy Cordeliusza, tylko czekam, aż wyjdą nowe misje za niecałe 2 dni i wtedy na pewno go odblokujemy, więc będziemy wbijali na live'ach i też będzie z tego odcinek. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, szybciej łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagrama, trzymajcie się, cześć!